Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a i na wstępie wam powiem, że to koło jest kiepskie. Ponieważ przy starcie filmu zaczął mi driftować samochód, więc to koło nie jest najlepsze. To, co zakosiłem i co mam teraz już normalnie, nie? Ono nie jest dobre. Postaram się też ogólnie nie walnąć w nic. Ta. Jak nie ja, normalnie. No ale postaram się, tak? Zrobię wszystko, żeby przejechać. No może nie do tych 2000, bo raczej to się nie uda. Ale ile tam da rady. Żebym dojechał do 2000, to by film musiał trwać 50 minut, chyba że w coś wjadę, to wtedy godzinę. Dobra, i tutaj widzę pierwszy dom, ale tutaj nie ma co się zatrzymywać. W skrócie nie chce mi się. Liczę na to, że w nic nie walnę. Jadę ze stałą prędkością, jak widzicie. Tak plus minus stałą. No ale delikatnie przygazuję, to 10 na godzinę więcej jedzie, więc nie przygazowuję. Jeszcze z górki będę jechać to. Hala autobusowa, a tam zajadę. O właśnie, o to mi chodzi, że mi sam skręca. Tak, znaczy sam, ja skręciłem, ale tak poważnie mi skręca. Nie tak delikatnie, tylko po całości weźmie, wywali tam. Po całości. I kogo to interesuje? Dobra, tutaj sobie zajadę, bo chcę mieć te 1000 litrów, jednak gdzieś zajedziemy i checkpoint mi zrobi. Checkpoint. Autosave'a. O. Stoi sobie pięknie zombiaczek. Co ja zrobiłem? A, sankami zahaczyłem. O kurde.
No, no, come back.
Możesz przestać?
You staying for dinner? Because I will be a good dinner. Please, I am just hungry. I want to eat.
Okej.
Kurde no. No, oczywiście, samochód tutaj robi wszystko, żebym tylko mógł jeździć normalnie, jak widać. Te. Olej, olej. Mamy 1000. Mamy 1000 litrów. Chyba już będzie, tak? Albo jest 954 i zabraknie nam, kurde, 10 litrów.
I am just hungry. I want to eat.
Albo mamy. Nie, mamy.
I'm going to get you.
1008 nawet. Cześć.
I wanted to die anyway.
Wow. No nareszcie jakieś normalne beczki. A. Dobra, to jeszcze to i stąd jedziemy. Nie ma co tu przeglądać jakoś. Koła nie wymieniam, bo zaraz wymienię na gorsze. Coś o tym wiem, bo już wielokrotnie wymieniałem. Kurde no. Co on się tak ślizga na tych belkach? W ogóle wypadł mi z tym. No powiedzmy. A teraz jak stąd odjechać?
Jasne. Zająca gdzieś wywaliło, ale to mnie średnio obchodzi. Kurde, nie, sami przyspieszysz. Oho, nie, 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 nie. Dobra, możemy jechać. Fajnie, że te 1000 litrów się udało. 1060 litrów mamy. Paliwka. To sobie pojedziemy. Tylko mnie niepokoi fakt, że mam rozwaloną twarz o deskę rozdzielczą i tylko w coś walnę z taką prędkością nawet, to zginę. O, statek. I dwa parkingi. Tu jest jeden, jakby ktoś nie widział, i tam jest drugi. No, te parkingi to z 20 km widać. Bardziej widoczne niż statki są w ciemności, tym bardziej. Straszne. Ale ładny krajobraz jest. Taki... No, fajny taki. Nie wiem, jak go nazwać. Ładny taki. Spokojny. My bez świateł oczywiście, więc w nocy nic nie będziemy widzieć. No ale trudno. Jedziemy na luzie. Nic się nie dzieje. Jest spokój. To nawet lepiej. Ale zaraz idę spać, bo ja nie zobaczę budynku. Jak będzie. Przed nami jedzie, za nami jedzie. No i git. Chyba że już zniknął, ale nie, jedzie za nami ostro. Wiecie co, ja już pójdę spać, bo ja nie widzę budynków i nie widzę kamieni. A na drodze takowe także są, niestety. A wolałbym uniknąć łupnięcia w kamień. I to takiego dość mocnego.
Więc, żeby go uniknąć, idę spać i wstajemy i jedziemy oczywiście, nie? Z opóźnieniem trochę mi się powiedziało, bo szukałem słowa. Tam drugi statek? Nie, to ten sam. Nie, to drugi. Zobaczcie, tam jeden, tam drugi. O. Boże, jak dawno statków nie było. Ze 150 km, długo. Znaczy, żeby chociaż było widoczne, nie? Bo ja do statków mało jeżdżę, nie chcę. Nie ma co jechać 20 km do tych statków. Żeby były tam pewnie dwie beczki paliwa, diesla, albo w ogóle nawet. Ja bardzo na kopalnie liczę. One dają bardzo dużo paliwa. A są szybkie do zwiedzenia. Bo jest jedno główne pomieszczenie. O, i te garaże też są spoko, co właśnie nam się pojawił. Więc przy nim się też zatrzymam. No, ale na razie spoko jedziemy. Ładnie, ładnie. O, a tutaj kolega wywija. Tutaj też beczki się pojawiają i tu dużo beczek dość. Jak na taki mały garażyk to potężnie. Dobra, wiecie co, ja biorę choćby cokolwiek, żeby mi świeciło tu, nie? A, chyba że się nie zmieści. Chodź tu. Okej. O, dwie beczki, nie? Albo trzy, nie wiem ile tam jest beczek. Ale dużo, bo to jest mały garaż. Nawet w tych większych garażach nie ma tyle. Może jakby wszystkie z dieslem były. Nie. No ale mamy kolejnego. Jeszcze samochód pewnie. No ba. Okej.
Boże, już 1100. Co jest? O, światła nasze. Znaczy dzisiaj nasze. Ale git mamy. Pasują. Będą przez najbliższe 5 km, póki w coś nie walnę. Pójdę jeszcze sprawdzę. Jest. Do czyszczenia. Właśnie, właśnie. Dobra. To jest już niby wyczyszczone, ale kogo to obchodzi? O kurde. Ale się poderwał. Ty, już, już. No, trochę podjechaliśmy 200 na godzinę. I możemy jechać z powrotem 100. 100 do 130. Trochę ponad, bo przegina samochód z przyspieszaniem. Ale dobra, jest git. Do 2000 nie dojedziemy, nie ma szans. I kurde, minąłem pustynię idealnie. Będę jechać przez trawiasty biom teraz. A pustynia dosłownie obok była. Zamiast na pustynię to muszę jeździć po jakichś zielonych syfach. No dobra. Ale ta trawa dziwnie się generuje bardzo. To widzicie nawet wy, nie? Że ona się w takich kwadratach jakby generuje. I to nie jest tak, że mi jej nie renderuje, nie? Do przodu nie renderuje, żeby nie obciążało, nie? Ale, no i z tyłu wtedy znika, nie? Ale w takich kwadratach, nie? Bo na przykład tam dalej, jakby było jakieś miejsce, o tutaj na przykład, no tu by mi renderowało, nie? A nie renderuje. I ścięło mi przez chwilę. Ale to przez chwilę, więc luz. I co, jakaś inna ta, inny biom? Nie. Twardo przez zielony. Będziemy sunąć do woli.
Wiecie, ja nic nie komentuję, bo nie ma co, nie? Wielokrotnie to już w tej serii powtarzałem, bo jak jedziecie, patrzycie się w przestrzeń, to już się skupiam na tym, żeby w nic nie walnąć. A tak jak z wami rozmawiam, to się tak rozglądam, nie? To tak średnio. Tam na przykład autobus by mógł być, ale oczywiście my mamy już wóz, którym jedziemy do końca, a tam mamy garaż. I porównamy sobie jakość beczek w tym garażu, a w tamtym, co jest z modów. Znaczy ja nie mówię, że zmodowany The Long Drive nie jest lepszy. Oczywiście, że jest lepszy. Przynajmniej ja tak uważam, bo sam w sobie The Long Drive jest spoko, ale na przykład tego silnika nie ma. Się jedzie, o Boże, tym czymś, tym bym się jechało, tym by się jechało za długo. My byśmy tym 100 na godzinę maksymalnie jechali, a ja tutaj 100 na godzinę wyrywam o tak o. Jechałem 330 tym kiedyś, a to nie garaż. No dobra, to jest sklep chyba. Tak. I tak kontynuując, jechałem tym 330 maksymalnie i to nie jest tak, że ja uznałem, że już nie jadę szybciej, tylko że wjechałem w drzewo. Diesel, woda, no a kurde, może być jakaś ta? Jakaś na przykład olej? Bo teraz nie ukrywam, przyda się. Bo tak poniżej połowy nie chcę schodzić, nie? Mogę NPC okraść, ale nie chcę. O, amunicja. Nie no, po co komu tyle wody, no? Aha, tylko jedno, no to nieźle. Nie no, kolejna woda, nie. Co jest? To jest czapka policyjna. Nie no, woda. Nie, dobra. A.
Nie. Ja rozumiem, że można nie mieścić się na drodze, naprawdę. Ale kurde, stanąłem poza nią. I to nie taki mały kawałeczek. Ja stanąłem dosłownie poza tą drogą, a ten we mnie wjeżdża. Jako że nikt nie zweryfikował, czy powinien mieć prawo jazdy, co prawda tutaj nie ma praw jazdy, ale powiedzmy, to zadbałem o to, żeby ten oto kolega już sobie nie pojeździł. I już sobie nie pojeździł. Dobra, jeszcze jeden budyneczek ładny jakiś bym prosił. No ta. Taka cysterna mała, nie ma szans z tą. Ale fajnie się odbił. No tam gdzieś jedzie droga w góry. To powiedzmy góry, nie wiem, co to jest. Dobra. Jest tu coś? Może? Maybe? Na razie to tak prosto bardzo. Jedziemy.
Tutaj do przodu się patrzy, bo jak mi wywali kamień, to go dalej przynajmniej wywali, tak? Będę mógł go jakkolwiek ominąć. <clears throat> Nawet parkingów tu nie ma. Dziwne. O, jest statek kolejny. No dobra, na szczycie tej górki tutaj. Nie, no 2000 nie przekroczymy raczej, ale tak pod 1990 już będzie. Kurde. O. Nie, no nie, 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 nie. Autosave. No, są też kamienie, które mimo że się pojawią, to ich się nie da ominąć, tak? Chociaż ten się dość późno pojawił, no ale dobra. Ej, bo mi lornetkę wessało. Dobrze, to chyba tutaj jednak zakończymy ten film. Ja się tutaj już wczytam. Ile było? 1988. Dziękuję wam za oglądanie. Ja się wczytuję. Przy okazji miłego wieczoru wam życzę. No i pa pa.